Witajcie, dzieci nocy. To ja, wasz narrator. Zapewne tylko nieliczni pamiętają pewne nagrania, które towarzyszyły bodajże Piotrków by Night 2007 lub 2008. Ów nagrania były pewnym materiałem służącym jako spoilery do najbliższych sesji, a dotyczyły momentu, w którym do miasta powrócił niejaki Dominik Remigiusz. Dziś zapraszam Was na krótki spacer po Piotrkowskim Parku, domenie Gangreli, miejscu równie tajemniczym, co niebezpiecznym, szczególnie o tej nocnej porze i dla takich niewinnych młodzieńców, jak niżej tutaj podpisany. Zapewne dostrzegacie jedynie drobne punkty światła na mojej drodze i od czasu do czasu da się zobaczyć ulatującą mgiełkę pary unoszącej się z ust. Tak, jest ciemno. Tak, jest zimno. Tak, niewiele widać generalnie. O, ktoś idzie naprzeciwko. Mam nadzieję, że nie ma wrogich zamiarów. To się okaże. Jeśli nie będzie dalszego ciągu tego filmu, to znaczy, że zostałem pożarty. Uwaga. Bądźcie spokojni. Tym razem skończyło się na niemoralnej propozycji od jakiejś 20-letniej damy, która szukała szybkiej przygody w Piotrkowskim Parku. Widocznie dziewczyna musiała wiedzieć, co się tutaj zazwyczaj święci o tej porze. Poza ujadającym psem, nie wiem, czy mój aparat go zarejestruje. Być może tylko omamy. W parku niewiele się dzieje. O nie! A cóż to? Jakiś czerwony punkt. Wygląda prawie jak czerwone ślepie, spozierający na mnie z daleka. Nie mam pojęcia, jakie ma zamiary, ale chyba wolę zwrócić twarz w drugą stronę. Udajmy, że go nie widzieliśmy. Ciągle tam jest. Stoi niczym jakiś posąg i czeka, aż opuszczę gardę, żeby rzucić mi się do gardła.
Co za miejsce. Ale wróćmy do tematu. Już wkrótce rozegramy kolejną przygodę z naszej pasjonującej sagi. Już nie Piotrków by Night, już nie Lusus Natura, już nie mini saga Polowanie. Ecce Homo, czyli człowiek. Zastanawiam się, czy czasami próbujecie interpretować tytuły sesji, tytuły sag. Szczerze? Ja bym nie radził. Może was to nakierować na zupełnie inne tory myślowe i potem po prostu się rozczarujecie. Z drugiej strony możecie być mile zaskoczeni. Aczkolwiek w najbliższą sobotę spotkamy się o 16:00 przy moim długim stole i spróbujemy się przenieść jeszcze raz do Piotrkowa nocy. Ale tym razem będzie to podróż, jakiej jeszcze nigdy nie doświadczyliście. Nigdy. Pomimo tego, że dzierżę zaszczytny tytuł narratora, pozostaję człowiekiem. W tej czy innej formie. Dlatego czasami ciężko mi zrozumieć, którymi ścieżkami biegną moje myśli. Niczym w jakimś obłędzie. O, niepokojący dźwięk. Kolejny z wielu. Prawie się już do nich przyzwyczajam. Ale ciągle pozostaje to nieodparte wrażenie, że jesteś obserwowany. Niby poza parkiem życie biegnie normalnie, ale tutaj wewnątrz odwracasz się, jakbyś widział cień. Kobiety, mężczyzny, kawałek jego płaszcza. Dziwne uczucie. Powinienem być do niego przyzwyczajony w końcu. To ja sam stworzyłem to uczucie. Myślicie, że oni są tutaj? Teraz? Robert. Wiecznie wściekły na życie. Dariusz. <laughs> Równie wściekły. Nie widać ich, ale na huśtawce jest para kochanków. A może tylko ktoś na kimś się pożywia. W końcu to takie naturalne w tym miejscu. A więc mamy dwóch gangreli. Dwóch wściekłych. Każdy z nich coś stracił. I w zasadzie nie zanosi się, żeby cokolwiek mogli zyskać. W końcu to świat mroku. Banał tego stwierdzenia jest aż nazbyt brutalny.
Dalej mamy Lorda Strikera. Chyba trochę pogubił się w życiu. Sam nie wie, czego chce i nie wie, dokąd zmierza. Jedynym wyznacznikiem są jakieś szczątkowe wskazówki udzielane przez tajemniczą mistrzynię, która w zasadzie trzyma się z daleka, ale jednocześnie blisko. Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że brytyjski arystokrata sam nie wie, w co się pakuje. No i nasz ostatni narybek. Równie tajemniczy co poprzednie osoby. Straszne błoto. A może to nie błoto. Ale wierzcie lub nie, ale jestem właśnie w miejscu, w którym zaczęła się psychodrama. Stoję przy dokładnie tych samych krzakach, przy których wskazałem wam umierającego mężczyznę, którym okazał się być Łukasz Terc. Ale znów gubię wątek. Daniel. Nie musicie znać jego nazwiska. Wystarczy, żeby wam wiedzieć, że jest dość nietuzinkowym człowiekiem, który skrywa wiele tajemnic. Jedne są bardziej mroczne od drugich. Najśmieszniejsze jest to, że los nie bez kozery połączył wasze drogi, całej waszej czwórki. Nie macie wrażenia, że każdy z was stracił już panowanie nad swoim przeznaczeniem? Być może nie uwierzycie, ale właśnie przeszedłem obok drzewa Roberta. Co dziwniejsze, jak tylko się do niego zbliżyłem, pojawił się na nim ten mistyczny i tajemniczy znak, który przez chwilę wodził was po mieście w trakcie psychodramy. Ale może nie mówmy o tym per psychodrama, niech to będzie sen Kasandry. Czasami się zastanawiam, o czym tak naprawdę śniła Kasandra i czy to rzeczywiście był sen. Sny nie bolą. Sny nie kończą się tak, jak skończył się ów sen. A potem nastąpiła rzeczywistość, która była jeszcze gorsza od snu. Makabryczna, wręcz poschizowana, jak to mówią młodzi. Muszę kończyć. Ktoś się zbliża. Chyba czas na mnie. Do zobaczenia na sesji, jeśli przetrwam.